W miniony weekend otworzyliśmy większość wystaw w Miejskiej Bibliotece Publicznej, wystawy oraz Muzeum Śląska Opolskiego, Galerii Sztuki Współczesnej i Galerii na pierwszym piętrze. We wtorek otworzyliśmy wystawę na dworcu głównym oraz w piątek otworzymy wystawę Opolskiego Towarzystwa Fotograficznego w Filharmonii. Jednym z artystów jest Marek Berezowski, którego zaprosiliśmy jeszcze w lutym z inną wystawą. Miało to dotyczyć zdjęć, reportażu z Chin. Fotografował w takich mało dostępnych miejscach. W kwietniu zadzwonił do nas, że jest na etapie tworzenia reportażu właśnie z pandemii i z tej sytuacji, która się dzieje. Daliśmy mu czas, powiedzieliśmy dobrze. I ta wystawa jest do obejrzenia w Muzeum Jeńców Wojennych. I jest to właśnie reportaż taki codziennych sytuacji w przestrzeni publicznej, która się działa i w zasadzie dzieje, ale to były 3 miesiące fotografowania przez artystę. Jak co roku zawsze jest dosyć duży problem, jak 15 wystaw, które są w tym roku, zbić w taki jeden temat. I myślę, że etapy są takim właśnie pokazaniem tych wszystkich reportaży, dokumentów, które pokazujemy. To jest właśnie taki fragment, etap tworzenia dzieła, czy tworzenia właśnie historii na zdjęciach. Nazwaliśmy to etapem, bo nic nie kończy się, nic się nie ma tego początku. Zawsze fotograf wchodzi w pewien moment i go fotografuje w jakiś sposób taki z punktu widzenia fotografa.
Otrzymaliśmy z początkiem roku nagrodę za wydarzenie roku ubiegłego jako Festiwal Fotografii w Opolu, z czego jesteśmy bardzo dumni i wdzięczni za zauważenie nas jako festiwalu na terenie Opola, Opolszczyzny. No i ten 10. festiwal, wydaje się, że nie schodzimy z jakości, z poziomu i staramy się trzymać tą jakość no, jak najwyższym poziomie. Zazwyczaj tuż po zamknięciu festiwalu tegorocznego już myślimy nad nowym i mamy dwa lub trzy tematy, którymi moglibyśmy się zająć, i myślę, że to jest jeszcze na etapie takim mocno otwartym. Zobaczymy też, jakie prace w najbliższym czasie powstaną, bo to też rozglądamy się, gdzie artyści i co tworzą i jakie wystawy moglibyśmy wypożyczyć. Wśród 15 wystaw, które pokazujemy, są oczywiście akcenty opolskie, opolskich środowisk, czyli Fotoklub Opole i Opolskie Towarzystwo Fotograficzne, ale zaczynając od tej gwiazdy takiej, którą mamy raz do roku, która też otwiera nasz plakat, nasz katalog, to jest oczywiście Tomasz Gudzowaty, wielokrotny laureat World Press Photo oraz kilkudziesięciu innych międzynarodowych wystaw. Tutaj pokazał wystawę skatersów i kultury młodzieży i ludzi ze środowisk meksykańskich. Wśród autorów mamy czterech zdobywców nagród World Press Photo. Jest także Justyna Mielnikiewicz, która opowiada o Ukrainie. Jest to dokument ostatnich lat, za który również dostała wiele nagród. Jest także z innej strony, bardziej reklamowej, pokazany dokument, reportaż Tomasza Lazara. Są to fotografie modowe z kulis największych wydarzeń w Europie.
Jest także wystawa na opolskim rynku dostępna w otwartej przestrzeni Witolda Krasowskiego, który pokazuje ten moment przejścia z czasów komunistycznych w czasy wolnej Polski. I to jest, myślę, że wydaje nam się, że to jest odległa rzecz, ale niektóre sytuacje sobie przypominamy i wydaje mi się, że z uśmiechem na twarzy w tej chwili będziemy oglądać tą wystawę.